Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i wybranych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Bardzo się cieszę, że wreszcie jestem w tej świątyni propagandy i bardzo się cieszę, że widzę przed sobą arcykapłankę propagandy. Wprawdzie sądziłem, że się pani spali ze wstydu po tym, jak większość komitetów wyborczych tutaj zaprotestowała przeciwko pani obecności podczas debaty, ale widocznie liczyłem na zbyt wiele i niektóre osoby się ze wstydu nie palą. Cóż, nie jest to pierwszy raz w historii, gdy osoba nazwiskiem Sznep przepytuje Polaków. Mam nadzieję, że wyjdziemy stąd wszyscy cali i zdrowi. Ale dobrze, że pani tu jest, bo jest pani prawdziwym symbolem tego, co się dzieje z polskimi mediami, co się działo kiedyś i co się dzieje nadal, że nie jest to czysta woda, tylko to jest taki sam ściek, jak był wcześniej. Że prezesem TVP jest dzisiaj człowiek, który u Rafała Trzaskowskiego w spółce autobusowej zarządzał, że pani mąż czeka na ambasadorską nominację od nowego prezydenta, domyślamy się którego. To nie jest obiektywizm. To nie jest obiektywizm, pani nie powinno tu być. Musiałem to powiedzieć w imieniu wszystkich sztabów, które zgłosiły swój sprzeciw. Dziękuję.
Teraz Marek Jakubiak.
To w uzupełnieniu do pana Stanowskiego jeszcze zacytuję pana profesora Bartoszewskiego, który niegdyś mówił, że kiedy pijany zwymiotuje na mnie w autobusie, to nie jest to obelga, jest to nieprzyjemne. Nie każdy może mnie obrazić.
Najpierw prośba do pani prowadzącej, żeby pilnowała zegara, bo takie są jej tutaj zadania i nic więcej. Najpierw zajmijmy się dziećmi, które jeszcze żyją, z naciskiem na jeszcze. Założyłem dzisiaj taką bluzę nie dlatego, że nie mam w domu garnituru, bo mam kilka. Założyłem ją dlatego, bo dostałem ją od rodziców Ignasia 3 miesiące temu. Poprosili mnie, żebym ją założył na jakiś popularny program, w którym wystąpię. Uznałem, że dzisiaj ten program będzie wystarczająco popularny, żeby ją pokazać. Siepomaga.pl łamane ratujmy kreska Ignasia. Ci ludzie, którzy są obok mnie, stworzyli państwo, które nie jest w stanie ratować dzieci. Oni o tym pięknie mówią, ale nie są w stanie ratować dzieci. Jakie macie konkrety dla rodziców dzieci, którzy zbierają dzisiaj, żebrzą i błagają o litość? Jakie macie dla nich rozwiązania? To jest niepoważne. Przecież to są wybory prezydenta, czy wybieramy kogoś, kto ma najlepszą ripostę, kto w minutę powie, jak poprawić dzietność w Polsce, kto w minutę upora się z wojną. No na tym polegają wybory prezydenckie w Polsce, na to, kto najlepiej zdisuje przeciwnika.
Pan się zawija w Westerplatte, w Monte Cassino, ale prawdę ma za nic. Dlaczego pan ukrywa te przekręty, które pan zrobił, żeby wbić zęby w mieszkanie człowieka, który nie ma teraz ani mieszkania, ani pana opieki?
Czas na odpowiedź.
Karol Nawrocki.
Pan marszałek mówi o pozwie. Proszę być ostrożny, panie marszałku, bo po tym, co pan mówi, żeby pan się nie spodziewał pozwu. Pomogłem człowiekowi, kupiłem od niego mieszkanie i przekazałem je ostatecznie na cele charytatywne. Myślę, że jeśli każdy z państwa, właściciele wielu mieszkań czy państwa koledzy postąpiliby podobnie, to Polska i świat byłby lepszy. Proszę być spokojny o los tego mieszkania. Państwa zachęcam do tego, aby zapoznać się z nowym materiałem w moich mediach społecznościowych. Ta gra operacyjna, która mnie dotknęła i przecieki z mojej teczki, która jest w służbach specjalnych, niepokoi w temacie stanu polskiej demokracji.
I czas na ripostę, 20 sekund.
Wie pan, ja tam nic nie mam w żadnej teczce w służbach specjalnych. Pan widać ma. Dobrze pan powiedział, że to aktualne wyjaśnienie, bo miał pan już ich 5, które nawzajem się znosiły. Ja powiem wprost, Karol Nawrocki jest kłamcą. Skłamał w akcie notarialnym, że zapłacił 120 tysięcy za wykup nie swojego mieszkania. Skorzystał ze zniżki, która jemu nie przynależała, po to, żeby haniebnie wyprowadzić majątek komunalny do prywatnego.
Panie marszałku, czas minął.
Proszę mnie teraz pozwać, panie Karolu, jeśli to nieprawda.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Do pana Stanowskiego, tylko niech pan odpowie, a nie ściemnia. Taki dowód na człowieczeństwo. Amerykanie latają do Rosji w trudnych sprawach zdrowotnych, tam 1/10 ceny. Czy przypadek tego dziecka, które dziś pan zapromował, gdyby Władimir Putin zgodził się wyleczyć za darmo, czy pan rozpromuje?
Ja wiem, że w pana głowie, panie Macieju, Władimir Putin jest człowiekiem, który leczy chore dzieci, prowadzi różnego rodzaju terapię i działalność charytatywną.
Czyli ściemniał.
W pana głowie tak jest. Zdążyłem się zorientować podczas poprzednich debat, zdążyłem się zorientować podczas pana wywiadów. Wiem, że tam w Moskwie mieszka wspaniały człowiek, którego powinniśmy podziwiać. Ja mam trochę inne wyobrażenie i trochę inaczej widzę działalność pana Putina względem dzieci. I raczej nie sugerowałbym nikomu wysyłać dzieci do Władimira Putina i raczej bym się czuł bezpieczniej, gdyby moje dziecko leciało do Stanów Zjednoczonych się leczyć.
Mam tutaj oświadczenie, w którym pan się zobowiązał do dożywotniej pomocy panu Jerzemu. Jak wszyscy wiemy, pan Jerzy jest w DPS-ie. Czy panu naprawdę nie wstyd, żeby takie rzeczy podpisywać, żeby o tym mówić?
Chce pan mi to przekazać?
Proszę bardzo, tak, proszę mi powiedzieć, jak to jest?
Dziękuję.
Jest w DPS-ie czy nie?
Przypomnę panu, że był pan szefem sztabu Hanny Gronkiewicz-Waltz i jest pan współodpowiedzialny za aferę reprywatyzacyjną w Warszawie, za czyścicieli mieszkań. Jest pan współodpowiedzialny za tych, którzy wybijali w nocy, w zimę szyby ludziom, których wyrzucało się z mieszkań i za tych, którzy powstańca warszawskiego umieścili w piwnicy. Nie wybudował pan w latach 2022-2023 żadnego mieszkania komunalnego, a 14 tysięcy mieszkań wybudowali deweloperzy, którzy wpłacają na pana kampanię wyborczą. Ja panu Jerzemu, tak jak mówię, pomogłem i sprawiłem, że pana koleżanka, bo w Gdańsku są podobne praktyki jak w Warszawie, macie te same zwyczaje, nie Pan Jerzy nie stracił mieszkania komunalnego. A ten dowód, odkąd jestem od 2017 roku właścicielem tego mieszkania, pokazuje, że nadal brałem odpowiedzialność i byłem gotowy za pana Jerzego, a wy byście wygonili go z domu i zmienili mu zamki.
Czas na 20 sekund odpowiedzi Rafała Trzaskowskiego. Riposta. Rafał Trzaskowski, riposta.
Znaczy ta chucpa i bezczelność jest po prostu nieprawdopodobna. Pomagał pan Nawrocki panu Jerzemu za mieszkanie, nie bezinteresownie i do tego zobowiązał się, że będzie pomagał do końca życia, a pan Jerzy jest w DPS-ie i nawet nie miał pan z nim kontaktu przez te ostatnie lata.
I pomagał. I pomagał. Bo go schowała pana koleżanka.
Natomiast jeżeli chodzi o reprywatyzację, drogi panie, to panu powiem, że nie oddałem żadnego mieszkania i to właśnie ja zacząłem wreszcie tutaj działać mega twardo.
I czas
Co pan opowiada?
Gratulacje.
Bezczelność nieprawdopodobna.
teraz na kolejne pytanie.
Jak zwykle pan manipuluje, bo to sądy podejmują tego typu decyzje. Natomiast jeżeli chodzi o politykę mieszkaniową, to ja ją kompletnie zmieniłem. Wie pan jak? Przede wszystkim w Warszawie nie sprzedajemy mieszkań z bonifikatą komunalnych, żeby nie było przekrętów takich, jakich pan był udziałem.
Wiem, wiem.
Więcej, to pana radni pisowscy próbowali właśnie znowu wrócić do bonifikat.
I poinformowano panu, że nie jestem członkiem PiS, nie?
Druga kwestia, niech pan sobie żartów nie robi decyzji o prezesa. Druga kwestia to kwestia reprywatyzacji. Otóż za moich rządów nie oddaliśmy ani jednego mieszkania, wbrew temu, co pan mówi. I remontujemy pustostany, rozwijamy naszą bazę, jeżeli chodzi o mieszkania komunalne. I w końcu czwarta bardzo ważna rzecz, nie sprzedajemy mieszkań, chyba że jest sytuacja ekstremalna i wtedy dajemy mieszkania zastępcze. A za eksmisję odpowiadają sądy i tych w Warszawie nie ma na bruk od wielu, wielu lat.
To, co nie udało się mafii reprywatyzacyjnej, udało się mieście Warszawa za rządów Rafała Trzaskowskiego.
Totalna bzdura.
Gratulacje, jest pan skuteczniejszy niż mafia reprywatyzacyjna.
Pan jest najskuteczniejszy, jeżeli chodzi o mieszkania.
Zakończyliśmy pytania dotyczące
Co panowie zrobią, jak to, czy tamto, co się wam wydaje na ten czy inny temat. Nic nie zrobicie, nic wam się nie wydaje, bo najpierw musicie zapytać swoich przełożonych, co macie zrobić. W tej debacie uczestniczą po prostu niewłaściwe osoby. Tu powinien stać Donald Tusk i powinien stać tu Jarosław Kaczyński. Niech oni powiedzą, co trzeba zrobić, co trzeba pomyśleć. Osoby, które tu walczą o prezydenturę, same nie wcisną nawet guzika w windzie, więc nie czarujmy się, że te odpowiedzi mają jakiekolwiek znaczenie. Nigdzie nie można znaleźć pana apeli o reparacje ze strony Niemiec, natomiast można znaleźć pana tweety, w których pan wyśmiewał, wykpiwał reparacje. Pisał pan, że jeszcze domagajmy się reparacji od Szwedów, od Finów, od Mongołów. Nie można mieć każdego poglądu na każdy temat, zależnie kto pyta. Naprawdę, bądźmy poważni, pan ma być prezydentem. Uważam, że osobie powyżej 50 roku życia już powinien się wykształcić kręgosłup.
Popierał pan migrację, tworzył projekty pilotażowe. Czy to się dzisiaj zmieniło? Czy jest pan za tym, żeby migranci forsowali polskie granice?
Rafał Trzaskowski.
To wyście za swoich rządów szykowali centra dla imigrantów i świetnie pan o tym wie. Natomiast ja w 2015 roku walczyłem o to, żeby zabezpieczyć granice. Walczyliśmy o to, żeby rozwiązywać problemy migrantów w krajach trzecich i walczyłem o to i wywalczyłem zapis, który jasno mówi, że my nie będziemy w ogóle przyjmowali żadnych migrantów, jeżeli pomożemy Ukrainie. I to się właśnie stało. I co więcej, raport NIK-u pokazuje, że to za waszych rządów pisowskich rozdanych było ponad 300 tysięcy wiz w Azji, w Afryce, na bazarach. Tak wyglądała wasza polityka migracyjna pana Szefernakera. No niech się pan nie śmieje, gościa, który szefuje panu sztabowi.
Pan nie potrafi nic powiedzieć, nie wracając do PiSu i mówiąc wyjście, wyjście, wyjście.
No bo z panem rozmawiam, no pan jest z PiSu, no to rozmawiam z panem.
Panie wiceprzewodniczący, pilotaże w 2015 roku pan wprowadzał,
No.
To był czas na ripostę Karola Nawrockiego, a
zaleje pan Polskę nielegalnymi migrantami.
Totalna bzdura i kłamstwo.
teraz w tej debacie czas na pytanie Marka Wocha.
I wie pan o tym świetnie.
Mam pytanie do pana Grzegorza Brauna. Jednym z pana haseł wyborczych jest to, że pan jako jedyny kandydat nigdy nie zmienia zdania. Swego czasu mówił pan, że jeśli ktoś chce zaszkodzić Polsce, to naśle na siebie dwa bratnie narody, czyli Polaków i Ukraińców, i że marzy się panu to, aby Ukraińcy kupowali kamieniczki w Polsce, a Polacy na Ukrainie. Co się więc zmieniło?
Nic się nie zmieniło, szanowny panie redaktorze. Zmienił się kontekst, a nie zmienia się to, że ja po prostu jestem życzliwy ludziom i nie życzyłem Ukraińcom, żeby setkami tysięcy szli do ziemi i nie życzyłem Ukraińcom, żeby stali się pierwszą ofiarą tej wojny, którą przedłuża także ich aktualny kijowski reżim. Mówiłem przed 10, już co najmniej może kilkunastu laty, że widzę możliwość pokojowego koegzystowania między naszymi narodami. No to proszę zwrócić uwagę, mówiłem o transakcjach, a nie o tym, żebyśmy 5% PKB wydawali na Ukraińców.
Nie wiem, czy mówiąc o wykupywaniu kamieniczek w Rzeszowie czy w Przemyślu, mówił pan wtedy stop ukrainizacji Polski. Nie wydaje mi się. W każdym razie chyba dobrze by było, żeby częściej pan mówił o bratnim narodzie, a rzadziej o banderowcach, bo ostatnio nie słyszałem z pana ust pozytywnego określenia na temat Ukraińców w ogóle, a tymczasem lata temu były one bardzo powszechne.
Ten apartament deluxe. Czy już pan to zrobił, oddał pan te pieniądze? Bo zostały dosłownie co? 4 dni do końca kampanii.
Wy zajmujecie się, pan i telewizja rządowa, rzeczami, których nie było, nieprawdą i fake newsami, które udowodnię i które udowadniam wciąż, a nie zajmujecie się apartamentami dla nielegalnych migrantów, które buduje obecnie Polska, centrami integracji dla cudzoziemców. Szukacie tematów zastępczych w kwestiach mieszkań, apartamentów, książki wydanej, bo wszystko się wam sypie.
Przez mieszkania pan przegra wybory, a nie wygra wybory. Przez tego typu propagandę, którą widzimy w telewizji rządowej, przegracie te wybory, a nie je wygracie, bo operujecie nieprawdą i kłamstwami.
Panie Karolu, ja pana pytam o to, co pan robił, a pan przez cały czas ucieka w jakieś rozmowy o polityce. No sam pan deklarował, że zwróci pan pieniądze, więc ja się tylko pytam o pana deklarację. Niech pan po prostu to wszystkim wyjaśni, bo zostało za ten apartament, z którego pan korzystał.
Ale za co mam zwrócić pieniądze? Ale pan ustalił, że ja tam byłem 100 dni, jak ja byłem w tym czasie, panie wiceprzewodniczący, w zupełnie innych miejscach.
Ile pan był dni, tyle pan był dni. Niech pan po prostu odda te pieniądze i mówimy o pana uczciwości.
Mam pytanie, czy po krytyce, która pana spotkała, ma pan już pomysł, jak ochronić osoby starsze przed nadużyciami ze strony takich cwaniaków jak pan?
Gdyby każdy uczciwy człowiek zachował się tak jak ja, to mielibyśmy lepszą Polskę. Ja, tak jak pani marszałek wie i mam nadzieję wiecie wszyscy państwo, pomogłem człowiekowi, który mógł być poddany kryzysowi bezdomności właśnie, bo nie stać go było na czynsz.
A pan Jerzy jak był w DPS-ie, tak jest. Natomiast a to jest w ogóle skandal, że pan twierdzi, że ochronił go pan przed bezdomnością, kiedy przed bezdomnością chroniła go gmina, dając mu lokal komunalny.
Czy kara śmierci powinna być rozszerzona dla dezerterów i uchylających się od armii w czasie wojny?
Jasna sprawa. Dezercja w obliczu wroga. Kulep. Proszę pana, nie po to oficer nosi broń krótką, żeby tam się ostrzeliwać z okopu, tylko właśnie po to, żeby albo skrócić własny żywot, albo niesubordynowanego podkomendnego. No na litość boską nie jesteśmy dziećmi. Jeżeli chcemy wojsku polskiemu nieba przychylić, to po to, żeby żołnierz polski nosił broń nie od parady, strażnik na granicy, policjant na ulicy i kara główna dla zdrajców stanu, dla szpiegów, dla morderców, zabójców z premedytacją i tak również dla dezerterów w obliczu wroga. A dziś wybierzmy pokój, nie wojnę.
20 sekund riposty.
No to proszę państwa, mamy jasną sytuację. Przy tych władzach, które mamy, przy tych partiach, które mamy, pan Grzegorz Braun chce im dać narzędzia do zabijania nas, ludzi, którzy nie chcemy uczestniczyć w mordowaniu innych ludzi, nie zwracając uwagi na to, kto rządzi, on takie prawo by wprowadził. Wszystko jasne.
Zagłosowaliście za budżetem ochrony zdrowia, w którym brakuje 20 miliardów złotych. To będzie oznaczało dłuższe kolejki, realną ludzką krzywdę. Tysiące ludzi stracą zdrowie, stracą życie. Często i ty, i Włodzimierz Czarzasty mówicie o sprawczości. Czy te drobne sprawy, ogryzkowa renta wdowia, czy pilotaż krótszego czasu pracy w paru firmach są warte załamania publicznej ochrony zdrowia?
W przeciwieństwie do ciebie, Adrian, ja nie szukam wymówek, żeby nie robić rzeczy. Ja jestem w tej tak trudnej koalicji po to, żeby załatwiać te sprawy, które oboje obiecywaliśmy w kampanii w 2023 roku. I w tym rządzie, tak, który tak ci się nie podoba, rządzie Donalda Tuska, Lewica nie boi się wywalczać tych spraw. I w sprawie ochrony zdrowia również będziemy walczyć. W przeciwieństwie do ciebie nie poddajemy się na starcie. Złożymy konkretną propozycję zmiany finansowania systemu ochrony zdrowia po to, żeby on był wreszcie uczciwy i zapewniał wszystkim bezpieczeństwo. Czas na trochę odrobinę odwagi, zamiast siedzenia na ławce rezerwowej i wiecznego krytykanstwa.
I teraz Adrian Zandberg i jego czas na ripostę.
Magda, o czym ty mówisz? Przecież bez was ten rząd nie ma większości. Gdybyście się postawili w tej sprawie, to mogliście to przeforsować.
Bez nas ten rząd miałby większość z Konfederacją.
Rzecz polega na tym, że tego nie zrobiliście.
To proponujesz w odpowiedzi.
Magda, to nie chodzi o polityczne przepychanki, tylko o krzywdę tysięcy ludzi.
Nie, chodzi o załatwianie rzeczy, tak.
Naprawdę, naprawdę są ważniejsze rzeczy niż stołek marszałka Sejmu dla Włodzimierza Czarzastego. To są sprawy ludzi.
Czy nie uważa pan, że dobrze byłoby dla Polski, żeby wreszcie rozbić ten duopol PiSu i Platformy? Jeżeli go nie rozbić, to chociaż zrobić w nim jakikolwiek wyłom.
Duopol nas żera od 20 lat. Na przemian jedni albo drudzy obiecują to samo, obiecanki, cacanki w kółko. Ja się cieszę, że dzisiaj udało mi się zebrać 2,5 miliona złotych do tej pory, bo ta zbiórka pęcznieje cały czas dla Ignasia. Wchodźcie, płaćcie mu, to jest o 2,5 miliona więcej niż wyniknie z tych wszystkich obiecanek, cacanek, które tutaj słyszymy dzisiaj i od 20 lat, bo to jest tylko przekomarzanie się, kto bardziej ukradł. To jest nawzajem wymyślanie. To jest wybór między tym, że jedni chcą wsadzić do więzienia jednych, a drudzy drugich, a jedni chcą wsadzić do spółek Skarbu Państwa jednych, a drudzy drugich. I o nic więcej w tej całej przepychance nie chodzi, a przynajmniej ja więcej sensu w tym żadnego nie dostrzegam.
Nie potrzeba żadnej riposty, całkowicie się zgadzam. Cieszę się, chociaż z panem mogę się w tej debacie zgodzić.
Panie wiceprzewodniczący, mamy kierownika placówki w Waszyngtonie, który nazwał Donalda Trumpa niezrównoważonym. W Rzymie mamy ambasadora, który mówił, że Polska i Unia Europejska powinny płacić na Nord Stream, więc mam do pana pytanie, czy podpisałby pan nominację ambasadorom Klichowi i ambasadorowi w Rzymie Schnepfowi?
Ja mam doświadczenie, kontakty z republikanami i będę się kierował, jeżeli będę podejmował decyzję a propos ambasadorów, właśnie tym, żeby wzmocnili moje doświadczenie, żeby pracowali nad tym, żeby nasze relacje były jak najbliższe i żeby nasze argumenty trafiały do Trumpa.
To świetny pomysł. Może sam pan zostanie ambasadorem w Waszyngtonie, ja zostanę prezydentem, a pan Bogdan Klich wróci do Polski. Jeśli chodzi o pana Schnepfa, to łączy was chyba wsparcie dla Nord Stream 2, więc pewnie na tej kanwie takiego wspólnego porozumienia pewnie podpisałby pan przewodniczący nominację.
Totalna bzdura. Totalna bzdura i kłamstwo a propos Nord Streamu. I świetnie pan o tym wie.
Czyli podpisałby pan wiceprzewodniczący dwie nominacje.
I świetnie pan o tym wie, że to bzdura i kłamstwo.
Powiedział pan, że w spółkach miejskich zatrudniał pan bezpartyjnych fachowców. Chciałem się więc dopytać, Jakie niesamowite kompetencje ma Tomasz Sygut, że jednego dnia zarządza autobusami miejskimi, a następnymi telewizją polską, wprawdzie w likwidacji, ale jednak telewizją polską.
Panie Krzysztofie, ja mówiłem o szefach największych spółek. Natomiast pan Sygut został wyrzucony na zbity pysk przez PiS z telewizji, bo jest specjalistą, po prostu dziennikarzem i specjalistą.
Od autobusów?
I zajmował się promocją, zajmował się właśnie tym, na czym się zna, informacją i promocją. Natomiast to, że dzisiaj wrócił do telewizji, no był dziennikarzem z wieloletnim stażem i doświadczeniem. Został z telewizji wyrzucony tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciał powtarzać kłamstw i propagandy. No i dzisiaj do tej telewizji wrócił. I proszę mi wierzyć, ja nie miałem, panie Krzysztofie, z tym absolutnie nic wspólnego.
I dzisiaj powtarza? Muszę powiedzieć, że musi być to człowiek wybitny, no bo w ogóle ta kampania jest wybitna ze strony Telewizji Polskiej. Żadnych długich wywiadów z kandydatami, nie da się ich poznać. Jakaś jedna debata z krótkimi odpowiedziami to po prostu żart, a nie realizowanie misji publicznej. Za to 100 programów, w których słyszymy, że pan jest wspaniały, a pana kontrkandydaci głupi. Nie wiem, czy na tym powinna polegać misja telewizji.
Nie wiem, czy to prawda, bo nie oglądałam, ale podobno w tym pisowskim ośmioleciu to pan Stanowski miał program w TVP Kurskiego i to może by wyjaśniało tę obsesję, którą realizuje.
Jesteśmy w fatalnej sytuacji. I nie tylko jeżeli chodzi o wojnę, ale i jeżeli chodzi o demokrację. Jak chcecie się czegoś dowiedzieć do Russia Today, no niestety w Russia Today znacznie częściej podają prawdę niż w Polsacie. To samo w Washington Post. Dlatego ja przestałem oglądać polskie media mainstreamowe, bo to nie ma sensu.
Muszę powiedzieć, że całkiem fajny teleturniej, jak oni kłamią. Podobało mi się. Poziom nie najwyższy. Jak patrzę na ten poziom, to mam wrażenie, że Aleksander Kwaśniewski wygrałby to w pierwszej turze, mimo że przypominam, że gibał się pijany nad polskimi grobami, więc też miał swoje za uszami. No ale jest jak jest. Ten teleturniej polega głównie na wyłudzaniu, już nie kawalerek, tylko całego Pałacu Prezydenckiego. Wyłudzaniu poprzez obietnice bez pokrycia, obietnice poza kompetencjami prezydenckimi, nawijanie makaronu na uszy. Można wygrać takie wybory elektrownią atomową, pokojem na świecie, benzyną za 5,19, wszystko jedno. Chodzi o to, żebyście oddali głosy, a żeby ktoś inny czerpał z tego profity. No jedno wielkie wyłudzanie. Mimo wszystko warto było przyjść, bo na początku tego programu do uzbierania było 11 milionów, teraz jest 8. 3 uzbieraliśmy, to 3 więcej niż wyniknie z tych wszystkich obiecanek, cacanek, jakie tutaj padły. Muszę jednak przyznać, drodzy Państwo, że Państwa polubiłem, to nasza ostatnia wspólna debata. Więcej się już w ten sposób nie spotkamy. Będę troszeczkę tęsknił, trochę inny świat dla mnie, ale muszę Was zostawić. Zostawiam ten klub dyskusyjny, wracam do pracy jako przedsiębiorca, bo mam wrażenie, że to przedsiębiorcy ten kraj budują, a wy sobie rozmawiacie i nic wielkiego z tego nie wynika. Ale życzę wam powodzenia. Mam nadzieję, że ten, kto wygra, zrobi cokolwiek dobrego dla tego kraju.
Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i wybranych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.